O rycerzu, który marzył, żeby walczyć ze smokami. Dawno, dawno temu w królestwie tysiąca rzek, którego granice rozciągały się od wysokich gór sowich aż po odległe błękitne morze, żył sobie rycerz Władzio. Nie był to bynajmniej rycerz, taki jakich było pełno w średniowiecznych kronikach. Nie miał lśniącej zbroi ani bujnej czupryny. Władzio był już nieco starszy, wręcz siwy jak gołąb i łysiejący niczym jesienny las. Jego broda, długa i splątana, przypominała korzenie starego dębu. Mimo upływu lat w jego sercu wciąż jednak płonęła iskra młodzieńczej pasji. Miłość do walki ze smokami. Król Adam, władca tego królestwa, był postacią równie barwną co jego poddany. Miał aż sto osiemnaście lat i był jak dotychczas najdłużej żyjącym władcą. Niektórzy twierdzą, że dożył tak sędziwego wieku, bo nie jadł w ogóle słodyczy. Kiedyś był to władca mądry i sprawiedliwy, ale na starość bardzo zdziwaczał. Biegał po murach zamku, wypatrywał czegoś w oddali i krzyczał na wszystkich dworzan. Jak nie biegał nerwowo po zamku, to zamykał się w swoim gabinecie, który wypełniały księgi zaklęć, magiczne artefakty i dziwaczne wynalazki. W królestwie od lat panował spokój. Nie było żadnych potworów, a już tym bardziej żadnych smoków, które mogłyby spędzać sen z powiek mieszkańcom. Dlatego nasz rycerz Władzio, choć marzył o wielkich czynach, musiał zadowalać się jedynie pilnowaniem królewskiego zamku, przepędzaniem myszy z królewskiego spichlerza i sprzątaniem królewskich pajęczyn w zamkowych wieżach. Król, choć doceniał wierność i oddanie rycerza, nie mógł ukryć swej irytacji.
Po co płacić rycerzowi, jeśli z nikim nie walczy?
Narzekał głośno. Pewnego dnia, tuż za wzgórzem, na którym wznosił się królewski zamek, pojawił się dym. Gęsty, czarny dym, który unosił się wysoko w niebo. To był znak. Smok. Prawdziwy smok. Serce Władzia zabiło mocniej. Wreszcie nadeszła jego chwila.
Władziu, szybko, weź swój najostrzejszy miecz i ruszaj na smoka! Chroń mnie i królestwo.
Już lecę, wasza wysokość, już lecę.
Rycerz ubrany w swoją najlepszą zbroję, choć nieco już zardzewiałą, wyruszył na spotkanie z gadziną.
Jednak gdy stanął twarzą w twarz ze smokiem, zamiast strachu poczuł coś zupełnie innego. Ciekawość. Smok był ogromny. Jego łuski lśniły w słońcu jak drogie kamienie, a z jego paszczy buchały płomienie. Ale w jego oczach Władzio dostrzegł nie tylko dzikość, ale też pewną melancholię i smutek.
Kim jesteś, śmiałku, że ośmielasz się zakłócać mój spokój?
Spytał smok.
Jestem Władzio, rycerz króla Adama. Przybyłem, aby cię pokonać.
Pokonać? Mnie? Dlaczego? Czy coś ci zrobiłem?
Wiem wszystko o smokach. Jesteście straszliwymi potworami. Palicie i zjadacie wszystko, co stanie wam na drodze.
A nie jesteś ciekaw, dlaczego tak robimy? Może po prostu jesteśmy samotne. Nikt nie chce nas poznać. Wciąż tylko walka i walka.
Ja chcę cię poznać. Nie boję się ciebie.
Władzio i smok zaczęli rozmawiać. Okazało się, że smok od lat mieszkał w tej jaskini, ale nie mając żadnych przyjaciół w ogóle z niej nie wyłaził. Władzio zaskoczony opowiedział smokowi o swoim życiu na zamku, o królu Adamie i o tym, jak marzy o prawdziwej przygodzie. Po długiej rozmowie Władzio zdecydował się na odważny krok. Powiedział smokowi, że chce zrezygnować ze służby u króla i wraz ze smokiem wyruszyć w świat. Smok był zaskoczony, ale jednocześnie bardzo szczęśliwy. Obiecał, że zawsze będzie przyjacielem Władzia. Po powrocie do zamku Władzio poczuł się zagubiony. Z jednej strony miał obowiązek wobec króla, z drugiej nie chciał skrzywdzić smoka, który stał się jego przyjacielem.
No i co, Władziu? Pokonałeś smoka?
Zapytał rycerza król.
Wasza wysokość, smok e, nie jest taki, jak wszyscy myślą. On jest samotny i nieszczęśliwy.
Głupstwa! Smok to smok! Trzeba się go pozbyć!
Król Adam był nieugięty. Nie chciał słuchać tłumaczeń Władzia.
Nie mogę tego zrobić, wasza wysokość. Nie pozwolę skrzywdzić mojego przyjaciela. Rezygnuję więc ze służby królu.
Król cały poczerwieniał ze złości. Wydawało się, że zaraz wybuchnie. Nie mógł uwierzyć, że jego wierny rycerz porzuca go dla jakiegoś smoka. Rozkazał Władziowi przepędzić potwora. Zagroził, że w przeciwnym razie pozbawi go wszystkich przywilejów rycerskich i wygna z królestwa. Smutny Władzio wrócił do smoka i opowiedział mu o wszystkim.
Smok się wściekł. Wzbił się nagle w powietrze i poleciał na zamek. Gdy dostrzegł króla w jednej z zamkowych wież, dmuchnął przez okno ogniem z pyska. Król w ostatniej chwili schował się za skrzynią z bielizną. Gdyby nie to, z pewnością dosięgnąłby go gniew smoka.
Poddaję się, poddaję.
Wykrzyknął król i na znak kapitulacji pomachał białymi majtasami zza skrzyni.
Wynoś się z zamku i żebym cię więcej nie widział.
Groźnie odwarknął smok. Królowi nie trzeba było dwa razy powtarzać. Zerwał się szybko na równe nogi i czym prędzej pognał po schodach w dół. Przez bramę, przez zwodzony most, przed siebie, aż zniknął gdzieś za horyzontem.
I co teraz?
Zapytał Władzio, który zdążył właśnie wbiec na zamkowy dziedziniec.
Jesteś wolny.
Odparł smok.
Możesz teraz zrobić, co tylko zechcesz. Zwiedzić każdy zakątek świata. Wyruszyć w nieznane w poszukiwaniu przygód.
Dziękuję ci, ale królestwo musi mieć króla.
Władzio na króla! Władzio na króla?
Zakrzyknął nieśmiało któryś z dworzan. Po chwili cały zamek zaczął skandować imię naszego rycerza.
Chyba nie mam wyboru.
Zwrócił się do smoka.
Będziesz sprawiedliwym i miłościwym władcą, Władziu.
Spokojnie odrzekł smok. I tak Władzio, rycerz, który marzył o walce ze smokami, został królem. Ponieważ zaprzyjaźnił się ze smokiem, nazywano go Smoczym Królem. A smok stał się wiernym obrońcą królestwa. Obydwaj żyli długo i szczęśliwie, odkrywając tajemnice sąsiednich królestw i odległych krain. Jeśli będziesz mieć odrobinę szczęścia, to spoglądając na niebo, może dostrzeżesz Władzia lecącego na swoim smoku w poszukiwaniu przygód.